Cześć, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z najnowszą gazetką Lidla. Będzie ona nas obowiązywała od czwartego sierpnia aż do dziewiątego sierpnia. Także zapraszam Was na szybki przegląd aktualności, nowości i promocji z kategorii Parkside. I od razu na początku, na pierwszej stronie mamy przecenę o pięćdziesiąt złotych. Jest to wiertarkowkrętarka dwudziestowoltowa z akumulatorem i ładowarką. I taki zestawik będziemy mieli za sto pięćdziesiąt złotych, ale o tym pewnie powiemy za chwileczkę, także lecimy na dół. To jest ta sama wkrętareczka, a my szukamy kategorii warsztat bądź ogród. Jest warsztat. I jest ta wiertarkowkrętarka. Jest to sprzęt zielony, także mamy trzy lata gwarancji. Maksymalny moment obrotowy trzydzieści pięć niutonometrów, poziom momentu obrotowego dwadzieścia jeden plus jeden poziom wiercenia. Maksymalna średnica otworu dwadzieścia pięć milimetrów w drewnie i dziesięć milimetrów w metalu. Oświetlenie robocze L E D, kompatybilne z akumulatorami z serii X dwadzieścia V Team. Sprzęt prezentuje się w ten sposób. Nie wiem, czy tylko, tylko mi się wydaje, czy tak naprawdę jest, ale wygląda on trochę zabawkowo. Tu jeszcze mamy w zestawie akumulator dwudziestowoltowy dwuamperogodzinny, ładowarka, podwójny bit P H dwa i P Z dwa oraz walizkę. Zobaczcie, akumulator jest standardowy, ale patrzcie, jaka śmieszna jest ładowarka do tego. Ta ładowarka wygląda, jakby przyjechała prosto z Chin. Nie ma co się tu oszukiwać. No, wygląda to naprawdę dziwnie. Mm, walizka jak walizka. No ale ten sprzęt, ja bym chyba nie zaryzykował tych stu pięćdziesięciu złotych. W sumie sto pięćdziesiąt złotych. Powiedzmy, że akumulator kosztuje sześć dych, z ładowarką siedem, czyli wkrętarka też siedemdziesiąt złotych. Taka zabawka droższa. No tak to trzeba powiedzieć. Ale dobra, lecimy dalej. Spodnie robocze męskie. Yy, mamy o dziesięć złotych tańsze. Są one wtedy po pięćdziesiąt złotych. I tak, rozmiary od czterdziestu ośmiu do pięćdziesięciu ośmiu, trzy kolory do wyboru, z kieszeniami na narzędzia, telefon komórkowy i tym podobne. Częściowo elastyczna gumka w pasie dla swobody ruchów. Spodnie fajne. Akurat do spodni nie mam się do czego doczepić. Mam kilka par spodni, spodenek i są naprawdę ok.
Dobra, tutaj widzimy jakiegoś pana z młotowiertarką i ta młotowiertarka ukazuje nam się również z prawej strony. Ma ona tysiąc pięćset watów, a dokładnie tysiąc pięćset pięćdziesiąt w sumie. Zestawi między innymi dłuto dwieście pięćdziesiąt milimetrów, dłuto płaskie dwieście pięćdziesiąt milimetrów, trzy wiertła S D S, dwanaście, sześć i osiemnaście milimetrów. Ograniczenie głębokości oraz walizka dwieście pięćdziesiąt złotych. Oczywiście trzy lata gwarancji. Liczba uderzeń od zera do trzy tysiące dziewięćset uderzeń na minutę. Prędkość biegu jałowego od zera do ośmiuset. Maksymalna średnica otworu czterdzieści milimetrów w drewnie, trzydzieści dwa milimetry w cegle i betonie, trzynaście milimetrów w stali. Siła uderzeń pięć dżuli. Szybko wymienny uchwyt wiertarski dostosowany do systemu S D S plus, do obróbki betonu, kamienia, metalu i drewna. W ten sposób prezentuje się ten sprzęt. Tutaj mamy, widzę, możliwość regulacji obrotów. Tutaj oczywiście zmiany trybów pracy poprzez udar, bez udaru na pewno, samo obracanie się łopatki i samo kucie. Pod spodem akumulator litowo-jonowy dwudziestowoltowy czteroamperogodzinny, sto trzydzieści złotych, trzy lata gwarancji. Trzystopniowy wskaźnik stanu naładowania. Jest to akumulator oczywiście bez Bluetooth, czyli ten najbardziej podstawowy i chyba najmniej awaryjny. sto trzydzieści złotych, żadna super cena, bo można go dorwać czasami nawet za stówę, ale jeżeli ktoś potrzebuje, no to będą aktualnie w sprzedaży stacjonarnie. Następnie organizer warsztatowy z szufladami za czterdzieści złotych, w zestawie etykiety samoprzylepne i dwa zestawy do wyboru takiego organizera. W ten sposób się prezentuje z wsuwanymi tutaj skrzyneczkami. W środku są również jakieś szufladeczki i na dole większa szuflada. Następnie ścisk lub zestaw ścisków stolarskich do wyboru jeden razy rozpiętość czterdzieści milimetrów na sto dwadzieścia milimetrów, dwa razy rozpiętość trzysta pięćdziesiąt na osiemdziesiąt milimetrów lub trzy razy rozpiętość trzysta na pięćdziesiąt milimetrów. trzydzieści pięć złotych taka sztuka bądź taki zestaw. Z prawej strony zestaw śrubokrętów za dwadzieścia złotych. Do wyboru zestaw pięciu śrubokrętów i próbnik napięcia lub zestaw ośmiu śrubokrętów. Następnie regał przemysłowy ocynkowany, stówka, około dziewięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt na czterdzieści pięć centymetrów, pięć regulowanych półek, każda półka o maksymalnej nośności sto sześćdziesiąt kilogramów. W zestawie profile kątowe, łącznik oraz nasadki ochronne. Możliwość ustawienia pionowego lub poziomego.
Na tym pierwszym zdjęciu wygląda on fajnie. Nie ma co się oszukiwać. A jak jest z jego, naprawdę z jego wytrzymałością, no to już każdy musiałby sobie osobiście to sprawdzić i przetestować. Pod spodem imadło ślusarskie z dwoma śrubami maszynowymi do mocowania w zestawie, sto dwadzieścia złotych, szerokość szczęk zaciskowych dziesięć centymetrów, rozpiętość dziesięć centymetrów, waga pięć przecinek trzy kilograma. Korpus z żeliwa ze stalowym wrzecionem, z otworami do mocowania na przykład na stole warsztatowym, zintegrowane kowadło około siedem na siedem centymetrów, czyli jest to takie małe imadełko. Jeżeli ktoś do tej pory nie miał, potrzebuje, jest możliwość zakupienia. Ja bym chętnie kupił, ale większe, także coś tego typu już mam, większe czasami jest też potrzebne, bądź mniejsze. Mniejsze też się przydaje, gdyby mniejsze było, to też bym chętnie kupił, ale w tych rozmiarach no ja osobiście mam i się sprawdza. Następnie mamy opalarkę dwa tysiące watów, długość przewodu jeden przecinek osiem metra, przepływ powietrza trzysta do pięciuset litrów na minutę, temperatura od trzystu pięćdziesięciu do pięciuset pięćdziesięciu stopni. Temperatura i dmuchawa regulowana dwustopniowo. Taka opalarka jest za jedyne pięćdziesiąt złotych i wygląda ona w ten sposób. Dodatkowo mamy dyszę redukcyjną, dyszę łopatkową i dyszę powierzchniową. Następnie akcesoria do instalacji elektrycznych, do wyboru zestawu zacisków kablowych, łączników do lutowania listew zaciskowych, złączy kablowych lub koszulek termokurczliwych. A w sumie jest osiem zestawów do wyboru i każdy zestaw kosztuje dwadzieścia złotych. Następnie szczypce lub kombinerki po dziesięć złotych do wyboru, szczypce boczne, szczypce szpiczaste, zakrzywione, szczypce proste lub kombinerki. Następnie linka wielofunkcyjna, do wyboru linka o średnicy pięć przecinek cztery lub dziewięć i pół milimetra. Długość takich linek trzydzieści metrów, a koszt dwadzieścia złotych. Następnie mamy kłódka lub zestaw kłódek lub linka stalowa. Do wyboru dwie kłódki szyfrowe, linka stalowa długości dwa i pół metra, kłódka zewnętrzna oraz dwie lub trzy kłódki z kluczykami, pięć sztuk. osiemnaście złotych za sztukę bądź zestaw. Pod spodem zestaw nasadek lub złączek do nasadek, pięć zestawów do wyboru i każdy zestaw kosztuje piętnaście złotych. Ostatnia strona.
Jako pierwszy mamy stół warsztatowy zaciskowy. Wymiary po rozłożeniu już około sześćdziesiąt i pół na siedemdziesiąt dziewięć na sześćdziesiąt trzy centymetry. dwadzieścia złotych taniej, czyli taki stół kosztuje osiemdziesiąt złotych. Maksymalny udźwig sto pięćdziesiąt kilogramów, maksymalny zakres mocowania dwieście trzydzieści pięć milimetrów, maksymalny zakres zaciskania osiemdziesiąt pięć milimetrów, czyli mało w sumie. To tak wygląda to na, tak naprawdę jak taka większa kobyłka z czterema regulowanymi szczękami zaciskowymi. Następnie pierwsza dzisiaj nowość. W zestawie rękojeść do piły ręcznej, pięć wymiennych brzeszczotów do drewna cienkiego i tworzywa, długość dwieście czterdzieści milimetrów, drewna średniego, długość dwieście czterdzieści milimetrów, drewna grubego, długość dwieście pięćdziesiąt milimetrów, świeżego drewna, długość dwieście osiemdziesiąt milimetrów, metalu, długość dwieście czterdzieści milimetrów oraz tekstylna torba ochronna. I taki cały zestaw kosztuje pięćdziesiąt złotych. Z prawej strony mamy drabinkę składaną dwustopniową za dziewięćdziesiąt złotych. Wymiary po rozłożeniu około czterdzieści sześć na pięćdziesiąt cztery i pół na osiemdziesiąt osiem i pół centymetra. Maksymalna waga sto pięćdziesiąt kilogramów. Także sporo, stabilna dzięki antypoślizgowym stopniom i zakończeniom nóżek. Wygodny uchwyt do przenoszenia. I jako ostatnie ostrzałka do wierteł dziewięćdziesiąt pięć watów, do wierteł o średnicy od trzech do trzynastu milimetrów. Dwie osełki w zestawie. trzydzieści złotych taniej, siedemdziesiąt złotych za taką ostrzałkę. Prędkość biegu jałowego tysiąc trzysta pięćdziesiąt obrotów na minutę, długość przewodu dwa metry. Zintegrowana prowadnica wiertła, antypoślizgowe nóżki. Ja osobiście wierteł ostrzyć nie umiem. Ostrzałki się jeszcze nie dorobiłem. Różne opinie o nich słyszałem, że ostrzą, nie ostrzą. Także nie wiem, jak tam jest wasze zdanie. Podzielcie się, to chętnie, jeżeli się sprawdza, chętnie taką ostrzałkę sobie zakupię. Dobra, na dzisiaj to tyle. Tak, na dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie filmu i do usłyszenia, do zobaczenia już za tydzień. Trzymajcie się, cześć.